Dlaczego warto malować dach? Ponieważ niesie ono za sobą wiele zalet, zarówno estetycznych, jak i funkcjonalnych. W tym filmie przedstawię Ci kilka powodów, dla których warto rozważyć malowanie dachu. Głównym powodem malowania dachu jest jego zabezpieczenie antykorozyjne. Koroduje nie tylko stal. Dlatego zabezpieczamy dachówki betonowe, dachówki ceramiczne, gont drewniany, gont bitumiczny, a także dachy blaszane. Zabezpieczenie przed promieniowaniem ultrafioletowym. Niewielu ludzi zdaje sobie sprawę, że to właśnie słońce ma główny wpływ na niszczenie powłoki na naszym dachu. Dlatego wszystkie materiały, jakich używamy, stosowane są w przemyśle. Cechują się one dwukrotnie dłuższą wytrzymałością niż produkty standardowe, które możemy dostać w sklepach. Posiadają one filtry UV, które odbijają promieniowanie od dachu. Podniesienie wartości nieruchomości. Pamiętaj, że 50% piękna Twojego domu to dach. Pomalowanie go zwiększa wartość nie tylko wśród potencjalnych klientów, ale i w oczach Twoich, Twoich sąsiadów i najbliższych. Zapobieganie rozwojowi mikroorganizmów. Farby, którymi malujemy dachy, tworzą powierzchnię tak śliską, że zarodniki mchów, alg i grzybów nie mają się do czego przyczepić i spłukiwane są do rynny razem z deszczem. Hydrofobowość. Woda uwięziona w dachówkach podczas ujemnych temperatur zamarza, powodując mikropęknięcia zmniejszające ich wytrzymałość. Farba całkowicie zabezpiecza przed wnikaniem wody w głąb malowanego materiału, zwiększając jego trwałość. Warto pamiętać, że malowanie to część rutynowej konserwacji dachu, która może przyczynić się do utrzymania budynku w świetnym stanie przez wiele lat.